Stanisława Celińska odwołuje koncerty. Powodem pogorszony stan zdrowia. Stanisława Celińska jest zmuszona odwołać i przenieść daty swoich koncertów. Przyczyną jest pogorszony stan zdrowia. W najnowszym poście artystka wyraziła swój smutek z powodu zaistniałej sytuacji. Stanisława Celińska rozpoczęła przygodę z aktorstwem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, a już rok później ukończyła warszawską P W S T. Jej debiut na dużym ekranie nastąpił w filmie Krajobraz po bitwie Andrzeja Wajdy, gdzie zagrała u boku Daniela Olbrychskiego. Przez lata występowała na deskach najważniejszych teatrów, między innymi Teatru Współczesnego, Nowego, Dramatycznego i Studio. Od dwa tysiące drugiego roku Celińska z powodzeniem realizuje się jako wokalistka. Jej albumy, takie jak Atramentowa czy Nowa Warszawa, zdobyły uznanie publiczności i krytyków, osiągając status złotych i platynowych płyt. Stanisława Celińska odwołuje koncerty. Powód: stan zdrowia. Artystka do tej pory chętnie koncertuje. Niestety, jej najbliższe plany związane ze śpiewaniem na scenie zostały boleśnie zweryfikowane przez problemy zdrowotne. Celińska opublikowała na swoim Facebooku wpis, w którym ogłosiła, że jest zmuszona odwołać i przełożyć swoje koncerty ze względu na pogorszony stan zdrowia. Coraz intensywniejszy ból kręgosłupa wymaga szybszej operacji. Niestety tak się złożyło, że z powodu narastającego bólu musiałam przenieść termin operacji kręgosłupa na bliższy. W związku z tym koncerty październikowe i listopadowe zostały odwołane lub przeniesione na inne terminy. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, bo uwielbiam te koncerty i spotkania z Państwem po występach.
Powiadomię was o moim powrocie. Ślę wszystkim serdeczności i dziękuję za okazywaną mi życzliwość i serce. O swoich następnych krokach z pewnością będzie informować fanów również za pośrednictwem Facebooka.